Halo, dzień dobry, z tej strony Szanella, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj rozpoczynamy dzień, gdzie przez 24 godziny będę jadła tylko wegańsko. Nie mam jeszcze wegańskich produktów, także zabieramy się na zakupy do Biedronki, do Lidla. Jestem ciekawa, czy coś znajdę, ale mam jeszcze inne pomysły, więc póki co robimy takie podstawowe zakupy, a później udamy się na miasto, na jakiegoś, nie wiem, wege, na przykład burgerka, albo coś jeszcze innego, więc lećmy! Przyjechałam najpierw do Lidla, więc mam nadzieję, że coś tutaj znajdę. Posługuję się tutaj internetem, zobaczcie, i znalazłam te oto musli, więc biorę je. Zobaczcie, mamy tutaj burgerka. Chyba wezmę. Mamy tu pierogi, zobaczcie, dwa rodzaje. Te chyba będą lepsze. Zupka dyniowa też jest wegańska, więc spróbuję takiej gotowej. Hit, znalazłam lody wegańskie przez przypadek. Czekoladowe, waniliowe, masło orzechowe. Może czekoladowe wezmę. Czy chcę, czy nie chcę, do płatków muszę wziąć napój ryżowy. Wróciłam już do domu, za moje zakupy zapłaciłam 79 zł. Zaraz wam pokażę, co kupiłam, bo jeszcze na inny filmik coś kupiłam, także dlatego taka cena. Ogólnie jestem zadowolona i ogólnie jestem bardzo głodna, także pokazuję wam szybciutko i jemy śniadanko, bo nie wytrzymam zaraz. Okej, zacznę od tego, że jednak nie wzięłam burgerka, a wzięłam kiełbaski na patelnię węgierskie, roślinne. O, jestem w ogóle ciekawa, jak coś takiego może smakować. Stwierdziłam, że nie będę brała tych kotlecików wegańskich, ponieważ na burgerka wegańskiego sobie wieczorem do Katowic pojedziemy. Dobra, pokazuję wam, co mam dalej. Pierogi wegańskie z brokułem tofu i szpinakiem. Coś mi się wydaje, w ogóle zobaczcie, promocja. Coś mi się wydaje, że ja już je kiedyś jadłam w jakimś właśnie filmiku, tak mi się kojarzyło. Ale to nie wiem, pierogi zawsze są dobre. Wzięłam te musli, które znalazłam na stronce, na której się posiłkowałam. Do musli wzięłam napój ryżowy. Mamy też wegańskie lody na wieczór. I wzięłam na koniec taką zupkę dyniową gotową. Powiem wam szczerze, że nie przepadam za takimi gotowymi zupkami, ale stwierdziłam, że spróbuję, bo moja mama robi cudowną zupę dyniową. No i tutaj przy okazji kupiłam sobie taką dynię na Halloween ze słodyczami i tutaj również. No i gumy. I to wszystko, słuchajcie, wyniosło mnie 79 zł. Ach. No i oczywiście oprócz tego napoju ryżowego przez cały dzień będę piła wodę niegazowaną.
Okej, także już się nie mogę doczekać, kiedy spróbuję takich płatków. Zaczynajmy dzień! Okej, mam tu już swoją słodką miseczkę, którą tak naprawdę mam od dziecka. I teraz zobaczymy w ogóle, co tutaj mamy w tym musli, bo one chyba było za 10 zł z owocami, siemiem lnianym i nasionami dyni. Więc tak naprawdę same tutaj mamy dobre rzeczy. Także suję sobie troszeczkę tych płatków. Ło, trochę dużo, ale mamy, patrzcie, zobaczcie, ile mamy tutaj tych owoców. Uwielbiam to, zawsze w takich fit płatkach one były. I rodzynki! Do tego nie jestem na 100% przekonana. Już to kiedyś piłam, ale no wiecie, no nie wiem. Boję się. No dobra, chyba wystarczy. No dobra, kochani, bierzemy i próbujemy. Nie wygląda to za dobrze. No dobra. Och, ale to pachnie dziwnie. Płatki są ogólnie dobre, ale to smakuje jak woda z cukrem ten napój ryżowy. No dobra, nic, muszę to jakoś zjeść. Ogólnie muszę wam powiedzieć, że na pewno zapcham się tymi płatkami, więc w sumie na plus, bo no zdrowe to jest. Dobra, zjem to poza kamerą, słuchajcie, bo ja tutaj będę to żuć, żuć, żuć i wy się tutaj znudzicie, bo faktycznie trochę tego żucia tutaj mam. Ale ogólnie jest naprawdę dobre, tylko te mleko, napój, przepraszam, napój smakuje jak woda z cukrem, więc tak średnio. O, słuchajcie, ja już po tym śniadaniu, nie ukrywam, najadłam się strasznie, musiałam się przebrać w coś już bardziej dresowego, domowego, no i jestem. I w ogóle, słuchajcie, mam coś dla Was, przygotowałam się na dzisiejszy odcinek i chcę Wam teraz pokazać kremy od Eveline Cosmetics, które posiadają formułę wegańską, więc w sumie idealnie wpisują się w dzisiejszy odcinek, ponieważ aż 95% składników jest pochodzenia naturalnego. Już Wam pokazuję. Zobaczcie, mamy tutaj trzy różne kremy. Matujący, nawilżający i ultra odżywczy. Ja posiadam stety czy niestety cerę tłustą, także zacznę od tego kremu matującego. Także tak, ten kremik reguluje wydzielanie sebum, redukuje niedoskonałości, zwęża pory i zapobiega błyszczeniu się. Na czym mi najbardziej zależy, skoro jestem posiadaczką tłustej cery. Ale słuchajcie, dodatkowo chroni przed zanieczyszczeniami i smogiem, gdzie ja, która mieszka na Śląsku, to o tą cerę faktycznie muszę o wiele bardziej dbać. No i również mamy tutaj same fajne składniki. Zobaczcie, matcha, jarmuż, granat, spirulina, jagoda goji. No same fajne rzeczy. Ostatnio jednak byłam na kwasach. Mogliście oglądać to na moim Instastory, na moim Instagramie, na którego Was serdecznie zapraszam. I po tych kwasach moja skóra strasznie się wysuszyła. Wy tego dokładnie tutaj nie będziecie widzieć, ale tutaj, tu i tu takimi płatami wręcz mi schodzi naskórek, więc moja cera potrzebuje teraz nawilżenia i właśnie ten krem nawilżający jest prze, prze, prze świetny. Także ten krem wygładza i zapobiega utracie wody z naskórka. Ja akurat ten krem stosuję na noc, żeby podczas snu moją skórę głęboko odżywić, no i oczywiście nawilżyć. On również redukuje jakieś drobne zmarszczki, no i nasza cera jest miękka i wiecie, taka promienista. I również tutaj mamy same dobroci, ponieważ mamy, zobaczcie, mleczko ryżowe, woda kokosowa, szpinak, aloes i jagody acai. No same dobroci. No i ostatni kremik z tej serii jest ultra odżywczy. No i ten kremik wzmacnia naszą skórę, redukuje przesuszenia, czyli aktualnie to, co dzieje tutaj mi się na twarzy, i uzupełnia przy tym niedobory składników, wygładza i koi, co również jest bardzo, ale to bardzo ważne. A jeśli chodzi o składniki, mamy tutaj migdały, żurawinę, awokado, dynię i malinę nordycką. Więc tak prezentuje się cała seria Beauty Food-Rituals. Ja jestem mega zadowolona i fajnie, że są takie właśnie kosmetyki wegańskie. Wieczorem użyję albo tego właśnie nawilżającego, albo ultra odżywczego i zobaczycie, jak właśnie ta moja cera będzie wyglądać. No bo teraz mam podkład, no i nie widzicie, ja tutaj naprawdę mam całe czerwone, takie aż bym powiedziała spalone. Niby taki miał być efekt tego wszystkiego, no ale wiecie, no jednak jak się obudziłam, to byłam troszeczkę przerażona tą moją twarzą, więc dlatego dzisiaj zaczęłam w sumie dzień od już makijażu, bo nie chciałam, żebyście mnie oglądali w takim stanie, ale wieczorem już mnie zobaczycie. Dobra, nagadałam się, mam nadzieję, że zaciekawiły Was te kosmetyki. Macie więcej informacji o nich w opisie, a ja muszę się koniecznie napić dużej ilości wody. Kto jest team woda niegazowana? Dajcie znać w komentarzu. Ja tylko i wyłącznie wodę niegazowaną. Bajka. Zabieram się teraz za zadanie z angielskiego specjalistycznego. Zobaczcie w ogóle, ile tego mam. Także no tak, ja też muszę robić zadania domowe, nawet na studiach niestety. Więc zaczynam i odezwę się do Was, jak skończę. Słuchajcie, zrobiłam już zadanie z angielskiego i postanowiłam się okąpać, bo zauważyłam, o teraz to będziecie widzieć, że już odchodzi mi tutaj skóra po kąpieli. No i nałożyłam sobie na nowo makijaż, umyłam sobie włoski, także tak to wygląda. Jestem już mega głodna, więc dokończę swój makijaż. Kurde, Posmarowałam się tym kremem. Jest mega, mega fajny, ale nie mogę tego zrywać, rozumiecie? To jest straszne, że teraz będę wyglądać jak jakiś kameleon, no ale trudno, dla piękności trzeba cierpieć. No i zaraz sobie pójdziemy coś zjeść, tylko szybko dokończę makijaż i się do Was odzywam. Dobra, skończyłam się malować, wiem, że wyglądam strasznie, ale nie zwracajcie uwagi na tą część mojej twarzy. Najlepiej bym chodziła tak, o. <laughs> Więc teraz wyciągnę sobie te kiełbaski i zupkę dyniową. Tak naprawdę ten kubeczek tutaj jest spory, więc w sumie chyba całego nie zjem. Wezmę tak troszeczkę spróbować, a bardziej interesują mnie te kiełbaski. Tadam! Okej, zaraz Wam pokażę, jak to wszystko będzie już gotowe. Otworzyłam tą zupkę, słuchajcie, i tak wali trochę. Nie wiem, czy to zjem. Muszę to zgrzać, wezmę sobie połowę i zobaczymy. Okej, także wygląda to tak. <laughs> Ja nie wiem, czy ja to chcę jeść, serio. No dobra, ale skoro challenge, to challenge. Słuchajcie. Ale to... Nie zjem tego, o fuj. Przepraszam, jeśli ktoś to lubi, ale... Nie. Dobra. Ale mam teraz niefajnie w buzi. Mam nadzieję, że to będzie mi o wiele bardziej smakować. Please, bądźcie dobre. Pierwszy test, wąchamy. Pachną całkiem dobrze, tak? Jakimiś przyprawami samymi, więc może nie będą najgorsze. Fajnie wyglądają. Już czekam na patelnię i zaraz je wrzucą. Zobaczcie, już są. Więc 3 minutki i zobaczymy. Słuchajcie, naprawdę one dobrze pachną, więc jest. Dobra, także moje sojo, kiełbaski, czy jakie to są w ogóle, są już gotowe. Pachną ładnie, więc sprawdźmy, czy pachną tak dobrze, znaczy czy smakują tak dobrze, jak pachną. Okej. Mam tu taki kawałek, w ogóle ciągle tu coś wycieka z tego, takie żółte. Smakuje to jak trochę pierogi. Ale powiem wam szczerze, zjem takie dwie i będzie mi dosyć, bo to są chyba te kiełbaski z ciecierzycy. Ja nie wiem, nie znam się.
Dobra, także słuchajcie, jem mój obiadek. Same parówy. I do Was się odezwę. Korzystając z okazji, że jesteśmy w kuchni, chcę Wam jeszcze przedstawić fajne produkty, które ostatnio znalazłam. Są to kawy, a bardziej, jak widzicie, to nie kawa, ponieważ to jest alternatywa dla kawy. Ja sobie na przykład nie wyobrażam poranku bez kawy i szukałam jakiegoś fajnego zamiennika i znalazłam taki, proszę, ekologiczny, naturalny, z niepalonych surowców. Tutaj te kawy posiadają zawartość guarany, czyli źródła kofeiny. Wszystko jest bio. I te ala kawki smakują jak kakałko dla mnie, takie kakałko z mlekiem, więc jak najbardziej jestem na tak. Można powiedzieć, że jest to troszeczkę taki napój energetyczny, przepięknie pachnie i mamy tutaj właśnie kakao, cukier trzcinowy i guaranę, więc same dobroci. Dzisiaj w ogóle jest taki, jak widzicie, zdrowy odcinek, więc jeśli Wy również nie umiecie się rozstać rano z kawą i szukacie jakiejś alternatywy, żeby właśnie ograniczyć, więc polecam Wam te produkty od Tu Cafe. Słuchajcie, ja się znowu przebrałam, ale już się cała ogarnęłam. Przebrałam się z tego względu, że zaraz dla Was będę nagrywać kolejny filmik z makijażem, także fajnie, nie będę Wam zdradzać co dokładnie, bo jak będziecie oglądać i subskrybować mój kanał, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. Chcę Wam jeszcze pokazać jedną rzecz i przypomnieć o naszym dealu. Dzisiaj na Instagram planuję wrzucić nowe zdjęcie, bo ostatnio się jeszcze bardziej uaktywniłam niż zwykle, także przypominam już Wam o naszym dealu. Większość z Was o nim pamięta, ale jeśli ktoś jest nowy na kanale i nie wie, o co chodzi, to już Wam mówię. Mamy taki deal, że jeśli w tym momencie wejdziecie na mój Instagram, zaobserwujecie mnie i skomentujecie najnowsze zdjęcie, jakie teraz aktualnie widzicie, komentarzem jestem z YouTube'a, to ja wejdę na Wasz profil i również Wam coś polajkuję. Także tak to się utrzymuje już od dłuższego czasu. Piszecie mi później, że się cieszycie, że wchodzę na wasze profile. Ja czasem naprawdę po godzinę, dwie siedzę na Instagramie i wchodzę na wasze profile, lajkując wam zdjęcia. Także myślę, że fajny deal, ja przez to was poznaję. No i mega to jest dla mnie fajne, dla was widzę, że też. Więc pamiętajcie, żeby obserwować mój Instagram i skomentować najnowsze zdjęcie, pisząc jestem z YouTube'a. Kill me, zobaczcie, jak to strasznie wygląda, jakbym, nie wiem, kameleonem jakimś była. Aż mi się przypomniał taki horror, Dom woskowych ciał, i też się czuję teraz, jakbym miała taki wosk tutaj na sobie i mogła sobie zerwać całą skórę. Masakra. Ale jeśli ma to pomóc, to zobaczymy, jakie później będą efekty tego.
Kochani, słuchajcie, nagrałam dla Was też film z takimi oto kosmetykami, ponieważ otwierałam już cały kalendarz adwentowy z Maybelline i niektóre z tych kosmetyków trafiły do rozdania. Także wbijajcie na kanał i bierzcie udział w rozdaniu. O, zobaczcie, to jest właśnie ten filmik. Otwieram cały kalendarz Maybelline rozdanie. Zobaczcie, mam jeszcze tutaj cały kalendarz adwentowy z Bale, no i właśnie tak się zastanawiam, czy go otwierać na filmiku. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie. Słuchajcie, to jest ten moment dnia, kiedy muszę przysiąść do kompa i podpisywać na maile, pogarniać sobie rzeczy. Powiem wam szczerze, że przez to, że studiuję i tych zajęć mam troszeczkę sporo i wracam późno do domu, no to nie mam kiedy tego zrobić i jestem do tyłu z wieloma rzeczami, z wieloma też paczkami, także muszę to teraz ogarnąć. I troszeczkę mi to pewnie zajmie, także później się ogarnę i pewnie pojedziemy coś zjeść na kolację, mam nadzieję. No, więc odezwę się do Was później, trzymajcie kciuki, żebym wszystko ogarnęła. Słuchajcie, ja już się ogarnęłam, jestem mega głodna, także czas jechać już do Katowic po jakiegoś wege burgerka albo sojo doga, więc ciekawe, co wybiorę, więc lecimy, kochani. Słuchajcie, ja to mam pecha, naprawdę, wróciłam do domu bez niczego, ponieważ ta restauracja, do której chciałam iść na tego wege burgera, jest zamknięta. W sensie mieli mieć otwarte do 20, a okazuje się, że pojechałam tam na daremne i niestety zamknęli sobie wcześniej. Tak o, no to trochę przykro i trochę niefajnie, ale przypomniało mi się, że no i odechciało mi się w ogóle szukać czegoś innego, bo byłam nastawiona mega, mega na tego burgerka. Ale przypomniało mi się, że mam jeszcze przecież wege pierogi, więc teraz sobie zjem te pierogi, wskoczę w piżamkę później, weźmiemy sobie lody wegańskie, bo tego jestem najbardziej ciekawa i jakiś film włączymy. Ale powiem wam szczerze, że naprawdę miałam mega ochotę, więc myślę o tym, żeby zrobić jeszcze jeden taki wegański filmik. Dajcie znać, czy chcecie, ale serio, śniadanie, obiad, kolację, chyba całą sobotę na to poświęcę i będę jeździć po restauracjach i sobie takie coś ogarniać. Dajcie znać, bo jestem mega ciekawa tego takiego wegańskiego jedzonka. Jestem taka głodna, że mam nadzieję, że będą mi smakować. Okej, ja już je wyciągnęłam z wody i teraz sobie je podsmażę troszeczkę na patelni. No i naprawdę pachną super. Chociaż i tak przyznam wam się szczerze, że nie wybaczę sobie po prostu tego burgerka. Jeszcze chciałam jechać na sojo dogi, ale stwierdziłam, że kurczę, zawsze chciałam spróbować wegańskiego burgera, więc mam nadzieję, że w końcu mi się to uda, no. Panie i panowie, mamy to, udało się! Spróbujmy. Naprawdę, jestem taka głodna, że chyba pierwszy raz zjem całe pierogi sama, nie?
Dobre. Naprawdę ciasto jest pyszne. Takie przypieczone to już w ogóle. Czuję brokuła, ja tam brokuły lubię. Szpinak tak samo. Troszeczkę się czuję, jakbym jadła oscypka w ogóle. Ale powiem wam, że jestem przeszczęśliwa, że jem. <laughs> Naprawdę. Bo na obiad za dużo nie zjadłam, zresztą widzieliście, i potem już nic. Właśnie żałuję, że nie kupiłam sobie jakichś wegańskich słodyczy, więc no. A kochani, jem pierożki, nie próżnuję, muszę się pozachwycać tym, że dzisiaj coś dobrego, konkretnego jem, jednak pierożki ratują cały dzień. <laughs> Ale ja wiem, że i tak muszę zrobić tak, żeby wszystkiego może nie zjeść, zależy jak będę szybko głodna, a czy pełna, bo chcę jeszcze te lody spróbować. Dobra, kochani, pierożki zjedzone. Jestem taka szczęśliwa, ale teraz czekałam na ten moment, odkąd kupiłam te lody. Spróbujmy tych wegańskich lodzików. Ja już widzicie, mam swój starter pack, czyli kocyk, laptopik i będę zaraz oglądać. No i oczywiście lody, więc jak najbardziej to jest mój starter pack na wieczór. Słuchajcie, Netflix tutaj zaproponował mi horror, mrożący krew w żyłach, straszny film Eli. Także będę sobie oglądać właśnie to. Oglądać, ale najbardziej to interesuje mnie to. Ale to pięknie pachnie, w ogóle kocham lody. Ja jestem taka team lody, że muszę spróbować już te wegańskie. Czy będą takie słodkie? Na pewno nie. Okej. Mamy tutaj fasolę, ale są dobre. Faktycznie nie są takie słodkie, ale czuć tam te kakao. Tu, dobra. Same zdrowe i wartościowe rzeczy. Także dzisiaj po ostatnim filmiku, gdzie jadłam same takie zupki chińskie, to taki wegański dzień. Jak najbardziej na tak. Musicie sobie kiedyś spróbować tych wegańskich lodów, naprawdę są przepyszne. Ale dla mnie pierogi dzisiejszego dnia wygrały. Myślę, że mimo że nie jestem weganką, czasem sobie takie pierożki będę kupować, bo naprawdę mega mi smakują, znaczy smakowały. Dobra kochani, także ja jem swoje lodziki, idę oglądać film i odezwę się do Was później. Trochę wstyd mi się przyznać, ale zjadłam pół paczki tych lodów. No trudno, były dobre, smakowały mi tak, więc why not? Słuchajcie, dam sobie Was tutaj, ponieważ muszę zmyć makijaż. Muszę zmyć makijaż. Chcę Wam pokazać tutaj, jak to wygląda u mnie strasznie. Więc sobie tylko tą brodę zmyję, żeby Was nie wystraszyć tak totalnie. Tutaj już mam cały nowy naskórek, ale tak mnie to swędzi, słuchajcie, niewyobrażalnie.
I tak jeszcze się pójdę kąpać, ale na razie muszę to zmyć. Okej. Zobaczcie. Wygląda, jakbym była popalona, nie? Biorę sobie ten kremik wegański, ten nawilżający i sobie tu tą brudkę teraz... O, ale super, wiecie, jaka taka ulga straszna. Okej. I tak to wygląda u mnie teraz. Więc te wegańskie kremiki naprawdę są super. Teraz w ogóle wygląda, jakbym miała brodę świętego Mikołaja. No nic, kochani, ja poczekam, aż to mi wsiąknie, będę szła się kąpać. Jeśli chodzi o film, naprawdę fajny, polecam wam. Był taki naprawdę troszeczkę straszny. Były momenty, w których sama się bałam, mimo że uwielbiam horrorki. No i powiem wam, że będę kończyć ten filmik, bo tak jak mówiłam, pójdę się teraz kąpać, poczekam tylko, aż to mi wsiąknie, zmyję cały makijaż i nałożę sobie krem na całą twarz. Po prostu chciałam wam pokazać, jak to wygląda i naprawdę mega ulga, jeśli chodzi o ten krem. No i mam nadzieję, że będę piękniejsza. Zobaczymy, czy coś mi tutaj pomoże, czy ten naskórek nowy będzie naprawdę w porządku. No, mam nadzieję, że film wam się podobał. Pamiętajcie o kciuku w górze, subskrypcji, dajcie znać w komentarzu, jaki jeszcze 24-godzinny filmik chcielibyście u mnie zobaczyć na kanale. Jeśli chcielibyście taki stricte, stricte jeszcze raz wegański dzień, ale taki wiecie, że jem tylko w restauracjach, to również zostawcie to w komentarzu, pomyślimy. No i zapraszam was na jego Instagrama, bo pamiętajcie o naszym dealu. No to nic, widzimy się w kolejnym filmiku. Dziękuję, że oglądaliście. Do zobaczenia. Pa, pa!